Zróbmy świąteczny wieniec. Zamiast gałązek drzew iglastych wykorzystam wstążkę, inaczej niż w tradycyjnym wieńcu świątecznym. Przydadzą się też zszywki lub szpilki. Zamiast nich można również użyć rozgiętych spinaczy. Wieniec ozdobię złotymi bombkami i dzwoneczkami. To jest baza, która nada wieńcowi kształt. Ja użyję styropianowej. W kwiaciarni można też kupić taką z sianka, a samemu bazę da się wykonać z papierowego talerzyka. W tym celu należy wyciąć z talerza środek, a brzeg w kształcie okręgu po prostu skleić. Przygotowuję bazę, tasiemkę i szpilki. Odwracam obwarzanek, by z tyłu przytwierdzić wstążkę. Wbijam mocno dwie szpilki i teraz mogę zacząć owijać bazę. Jak widzicie, zbyt dużo wstążki może sprawiać problemy. Warto odciąć kawałek i ciasno owijać naprężoną taśmą. Co kilka obrotów trzeba wbić szpilkę lub dwie, oczywiście z tyłu, aby mocowanie było niewidoczne. Pokrywam wstążką całą bazę. Na koniec wbijam kilka szpilek, aby całość dobrze się trzymała. Wieniec wyszedł dość minimalistycznie, teraz będę go ozdabiać kokardkami. Jeśli nie pamiętacie, jak się wiąże kokardę, dobrze się przypatrzcie. Odcięłam około sześćdziesiąt centymetrów wstążki o szerokości czterdziestu pięciu milimetrów. Powstałą kokardę trzeba poprawić, by ładnie się prezentowała. Można opalić brzeg wstążki z użyciem zapalniczki, ale tylko pod nadzorem dorosłego. Dzięki temu odcięte krańce nie będą się strzępić. Ucięłam około pięćdziesięciu kawałków wstążki. To oznacza, że trzeba zawiązać naprawdę wiele kokardek. To zadanie dla całej rodziny. Miło razem spędzicie popołudnie, czas szybciej zleci, a na koniec będziecie mogli cieszyć się wspólnym dziełem zdobiącym wasz dom na święta. Zaangażujcie domowników i do dzieła!
Kokardy już gotowe. Będę przypinać je szpilkami do wieńca. Wbicie kilkudziesięciu szpilek to nie lada wyzwanie. Może być potrzebny naparstek, żeby ochronić opuszek palca. Kokardy można rozmieścić wokół całej bazy. Ja jednak zdecydowałam się na asymetryczną kompozycję i kokardy wpinam tylko na jednej połowie wieńca. Na szczycie będzie akcent. Zielona kokarda, aby nadać ozdobie świątecznej barwy. Już teraz wygląda bardzo ładnie, ale przecież przygotowałam jeszcze dzwoneczki i bombki. Teraz wieniec nabrał blasku i jest gotowy do powieszenia na ścianie lub na drzwiach.